Ty, kurde, to jednak coś fajnego. Tu jest jakiś orzeł, widzę. Patrz, medal jakiś. Widzisz? Witam serdecznie, Adam Detektorysta się kłania. Moi drodzy, szóstego grudnia, stycznia, przepraszam. Idziemy na wykopki, zobaczymy w jakich ekstremalnych warunkach. Synoptycy zapowiadają około siedmiu do ośmiu centymetrów śniegu. Zobaczymy, jedziemy na pole rzymkowe. Zobaczymy, jak się kopie. Jeszcze nigdy w takich warunkach nie kopałem. Dla mnie to trochę będzie nauki. Mam nadzieję, że coś wyjdzie. Da- Czekam na Dawida. Dawidowi się śniło, że wykopał, że zostało wykopane duże sreberko. Oby jego sny były prorocze. A pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, lajkowaniu, komentowaniu dla zasięgu. Jeżeli będzie tysiąc subskrypcji, wystartuje konkurs. A co za tym idzie, fajne nagrody, między innymi sportowa kamerka nagrywająca w cztery K. Dobra, nie przedłużając, ja już widzimy się na polu. Zobaczymy, jak się będzie kopało, jak się nie będzie dało kopać, to wrócimy. Trzymajcie kciuki, cześć. No już jesteśmy na miejscu, Dawid już kopie. Ja też, jak widzicie, taka lekka warstwa śniegu jest, lekko pruszy, ale idzie kopać. Najważniejsze, że nie ma wiatru. Dobra, widzimy się pie- przy pierwszym sygnale. Chyba niecałe pół minuty po ostatnim moim wejściu. Sygnał pięćdziesiąt trzy. No i na dzień dobry kulka muszkietowa. Elegancko. Szukamy dalej. Ładnie to wy- wygląda na dzień dobry. Sygnał trochę nieregularny, ale z takich wyższych, więc pozwolę sobie go wykopać. Co to jest? A, kawałek aluminium. Tak, tubka. Tubka od pasty do zębów. Tak to wygląda. No dobra, drugi sygnał za mną. Trzeci sygnał. Jeden z takich wysokich. Ok. To mi podchodzi pod klamrę. W tym kształcie to mogła być klamra, ale nie wiem, czy ze starych czasów, czy nowożytna. To się okaże później. Ale jest takie coś. Część klamry.
No, ciekaw jestem. Sygnał pięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt cztery i już widzę, zobaczcie, jest medalik. Ciężko cokolwiek na nim teraz zobaczyć. Będziecie widzieć to w powiększeniu, bo zrobię zdjęcie z tego i wytnę. Ale mamy medalik. O kurczę, ten krzyż taki, taki celtycki.
Ja mam Tigera.
Co masz, Tigera?
Tigera, no.
<laughs> Mam medalik, wiesz?
Pokaż.
Przywitaj się z widzami.
Cześć. No, mie miedziucha, nie?
pięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt cztery, tak jak na zawleczkę od piwa, nie?
Mhm.
Tu jest taki krzyż aby ala celtycki, może wiesz, taki nieregularny.
Mhm.
Taki nieprosty, tylko taki jakby w łukach. Tutaj tak i tak, nie?
Mhm.
Papieski.
No.
<laughs> Dobra, szukamy dalej, jest dobrze. Nowy sygnał już przy drodze samej, siedemdziesiąt siedemdziesiąt jeden. Ok. Ten drucior. Kolejny wykopany dołek. I szukamy. Co to jest? O kurczę. Myślę, że to zwykła podkładka. Warte sprawdzenia. Albo klamra. Dawna. Nie, myślę, że to podkładka, nic, nic wyjątkowego chyba. Chociaż ma ładną patynę. Sprawdzimy to w domku. Słuchajcie, sygnał osiemdziesiąt dwa. Kurde, już myślałem, że to coś konkretnego. A to jakaś badziewiarskie coś. A okrągłe było.
Co to może być? Kolorowe. Zostawię to do oczyszczenia, bo jestem ciekaw, co to jest. Kurde, a to może coś jest naprawdę dobrego. Nie wiem. To ma taki ośmioboczny. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, ośmioboczny. A to może być jakiś medalik, kurde. Jednak warte przeczyszczenia. Ty, kurde, to jednak coś fajnego. Tu jest jakiś orzeł, widzę. Patrz, medal jakiś. Widzisz? Tu jest orzeł niemiecki.
Mhm.
Ale jazda.
No, no medal.
Ciekawe, co to za medal. Tu coś jest. Ty jakiś kolo, kurde, w tym.
Co to za Alibaba?
Ty, to jakiś papież. Chyba. Ale na nartach papież? <laughs> No zobacz, jedna narta jakby kurde skoczek narciarski.
No.
A ty, a to może jest skoczek narciarski.
No tak. Ej, to może jakiś medal za... Za narty. <laughs>
Co na... A bo to jest... Ale to mnie zastanawia. To jest jak ta, ta lanca, co mają ten papieże, ten, ten kijek.
Mhm. Chyba że to kijki, kurde.
Tak. Powiem wam, kurde, ty, ale to, to musiała być zawieszka. Zobacz, tutaj jest końcówka od zawieszki.
No. I tu też coś jest.
No, a tutaj jest orzeł.
Rzeczpospolita Polska.
Nie, no jest coś napisane, ale nie... Powiem wam, że to jest chyba z Cesarstwa Niemieckiego ten orzeł, tak? Bo raczej to nie jest Prusy. Sprawdzimy to w domu i dam wam znać.
Gratki.
<laughs> Dzięki.
Fajne.
Fajne, no. Z takiego sporego dołka, widzicie, kawał blachy. Prawdopodobnie od pługu. Ale bardzo fajnie tutaj zawinięty jest ślimaczka. Taki kawał. Dosyć skaczący sygnał. I mamy nawet w ładnym stanie łuskę. Spora. Od karabinu maszynowego prawdopodobnie. Nie wiem, pepeszki czy jakiś niemiecki. Nie znam się na łuskach. Jest dwadzieścia osiem X G X A. Jeżeli wiecie po tych symbolach, co to może oznaczać. dwadzieścia osiem G lub C. Powiedzmy G, X i coś tam. Taka łuseczka. Obiecujący sygnał siedemdziesiąt dwa siedemdziesiąt trzy, taki stały sygnał.
O, okej. Polmus. Szkoda. Myślałem, że to może jakaś monetka. Jeszcze ani ja, ani Dawid nie znaliśmy żadnej monety. Chociaż fanty też inne mamy. Są zacnymi fantami. A tu taki zwykły polmusik. Szkoda. Sygnał siedemdziesiąt pięć, siedem, sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt pięć. Ma monetę. To jest chyba Heller. Bardzo mała monetka. Tak, to Heller. A teraz fajnie. To ma ta monetka przynajmniej trzysta lat. Albo? Tak, Heller. Jeden Heller. Ale co na nim jest dalej, to ciężko mi powiedzieć. Musiałbym to obczyścić. Ale jest monetka ładna. Dobry strzał. Czyli wygrałem konkurs na pierwszą monetę. Mustafa Gold i rodzinka, pozdrawiam. Dzisiaj ja wygrałem konkurs na pierwszą monetkę. Ładnie to wygląda. Zrobię zdjęcie i wam już... Oj, pokazuję. Dobra, znajdę to. Nowy sygnał. I zobaczcie. Jest krągłość. Ach, guzik. Guziczek. Już myślałem, że monetka. Płaski guzik z uszkiem. Takie coś. Ale na pewno stary guzik. Taki nieregularny to łóżko jest. Nie idealnie na środku. Ładnie to wygląda. Może być wartościowy przedmiot historycznie. Dawid wykopał Bozie. Jezusa.
Krzyż.
A, krzyż. Ale ładny. No, rozładowała mi się bateria w GoPro, muszę ją wymienić, a to jest ten krzyżyk.
Jak mi go ładnie powiększy. Nie wiem czemu. Czy to na białym tle tak kiepsko widać, czy jak. O, bardzo ładny. No gratuluję.
Dzięki, stary.
Proszę, oddaję do rąk własnych.
Oddaję, tak?
Chyba sygnał dosyć konkretny. Gdzie on jest? O, jest. Jeden heller. Na bank. Ten kwadratowy. Tak, już jest ten taki jakby X. I tutaj zobaczymy, jaki to jest herb. Czyścimy to. Tu już jest na bank heller. Ciekawe, czy z herbem Augsburga, czy jakiś inny. A jak jakiś inny, to będę musiał szukać. Chyba z herbem Augsburga. Jest ładny strzał, kolejny. Fajnie. Fajnie się kopie. Powiem wam, że zobaczcie, jak bielutko. Tam gdzieś w oddali Dawid. A my tu se kopiemy. Dobra, widzimy się przy kolejnym dołku. Po przerwie dłuższej, zobaczcie. Sekator wykopałem. Wielki sekator. Super. Fajna znajdka pierwszy raz. Kiedyś młotek wykopałem. Główkę od młotka. A tu jest taki sekator do obczyszczenia i będzie fajny. Super znajdka. Słuchajcie, sygnał osiemdziesiąt miałem. O, coś ciekawego. Chyba. Nie wiem, co to jest. Ale wygląda dobrze. Nie, to chyba nic. Fałszywy alarm. Ma to coś dużo dziurek, ale raczej to nic ciekawego. Chociaż może. Zobaczcie, co to może być. Dobra. I rzucił w ziemię, tak. Takie coś.
Wygląda nieźle. Dawid znalazł fajną monetkę. Feniga. O, jaka ładna. O, to jedna czwarta feniga.
Al, albo druga.
Tego. Jedna, a może jedna druga.
Ale stan jest magnificzny.
Ale piękna. Pruski. Prusak. Ale bajka stan. Jedna druga feniga. A rocznik. Mhm. Ale ładny strzał. Bardzo ładna monetka. Jak się doczytamy rocznika, no to jest ewidentnie jedna druga feniga.
Mhm.
A rocznika nie widzę. Czujesz to? Ale piękna moneta. Zobaczcie teraz, jak wyszło. Ładnie. Bardzo ładny stan. Gratuluję. A mówię, że tak ci nie idzie.
No dzięki. No słabo.
Kto pierwszy, kto pier, pierwszy zaczyna, ten ostatni kończy, tak?
No.
Ale dziwne, że nie ma rocznika, ale super, że taką monetkę trafiłeś. Dobra, trzy i pół godziny kopania w sumie. Ostatni sygnał robię. Dawid jeszcze chwilę pochodzi. Już mi się rozładowuje bateria od pinpointera. No i tym ostatnim sygnałem będzie jakaś blaszka aluminiowa po puszce. Dobra, widzimy się na podsumowaniu. Powiem wam, że fajny wypad był, mimo takiej ekstremalnej pogody. Fajne fanty wyszły i nawet się przyjemnie chodziło. Dobra, widzimy się już przy fantach wszystkich. Witam Was na podsumowaniu. Słuchajcie, nie będę pokazywał tej tony śmieci, tylko tego, co z moim zdaniem najciekawsze wyszło. Tu na wstępie macie znajdki Dawida, piękny krzyż oraz jedna druga feniga. One były tłoczone w latach tysiąc siedemset chyba siedemdziesiąt, tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt. No, tu widzicie już w powiększeniu tą monetę. One nie były bite z datami, ale w tych rocznikach one były bite. Dobra, przejdźmy do moich znajdek. No, zacznijmy tu od sekatora. Ja go kiedyś obczyszczę i sprawdzę. Tu mamy łuskę, tu klamra. Ciekawy kształt. Jeszcze tego nie sprawdziłem, co to jest. To też nie wiem, co to jest. To coś.
Tutaj guziczek macie. Teraz przejdźmy do takich najciekawszych znajdek. Zobaczcie, tu jest medal i to jest medal sportowy, bo to coś o sporcie. Jeszcze tego nie rozpracowałem, to ma swoje lata. Tu jest typowo ten orzeł cesarstwa niemieckiego. I tutaj macie narciarza. Ma narty, tu ma czapkę, ale tutaj ma teraz tą laskę, co mają papieską, jakby można tak powiedzieć. A w drugiej ręce też jakiś emblemat. Jak kiedyś znajdę, co to jest dokładnie, to Wam przedstawię w kolejnym filmie. Tu mamy medalik. No już taki wycieruch, ale, ale jest. Taki medalik. Jedna mareczka, niestety nie do odczytania data. Wiem, że to z Mennicy D. I przejdźmy do najciekawszych rzeczy. Tu mamy Hellera bawarskiego, widzicie, jeden Heller napisany. I one były tłoczone z tym herbem w latach od tysiąc siedemset siedemdziesiątego któregoś do tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Ale tu jest, mam wrażenie, siedemset sześćdziesiąty ósmy. tysiąc siedemset sześćdziesiąty ósmy. I tu drugi Heller, już kwadratowy, prawdopodobnie augsburgowski, chociaż nie jestem w stanie teraz Wam odczytać daty, ale myślę, że to jest herb Augsburga. Prawdopodobnie. Nie jestem pewien, ale wiem, że to jest Heller. Dobra, dziękuję Wam za poświęcony czas. Super wypad był. Mimo takiej niekorzystnej pogody fajnie się szukało. Prawie cztery godziny szukania. I pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, lajkowaniu, komentowaniu dla zasięgu. Do tysiąca subów jest, zostało już naprawdę niewiele, około osiemdziesięciu, więc sprężajcie się, bo jak będzie tysiąc subów, wystartuje konkurs, gdzie główną nagrodą będzie kamerka sportowa nagrywająca w cztery K. Dobra, widzimy się przy kolejnych wykopkach. Cześć.